Na Google Earth znalazłem gigantyczne, ponad stuletnie opuszczone gospodarstwo. W środku maszyny i sprzęt z poprzedniej epoki, jakby czas się zatrzymał. Ale to nie wszystko. Znalazłem wejście do tajemniczych tuneli pod ziemią. Dokąd prowadziły, co skrywały te zapomniane pomieszczenia. To, co odkryłem, kompletnie mnie zaskoczyło. Dobrze, moi kochani, udało mi się przybyć na miejsce i z tego, co mi się rzuca na pierwszy rzut oka, wygląda to jak jakiś stary zamek lub jakieś opactwo. Nie mam pojęcia, co to jest, ale wygląda naprawdę mega pod względem opuszczenia, że tak powiem. Patrzcie. Wow. Taki cały mur warowny, otwarte. Tu musiała być fosa. Tu była, tu była z jednej i z drugiej strony fosa, czyli wygląda to na jakiś obiekt obronny, ale, ale wchodzimy do środka i zobaczymy. Nie, no nie wierzę. Zobaczcie, jaka brama. To wygląda jak jakiś stary, średniowieczny obiekt. Niesamowite. Nie wiem, od czego zacząć. Tu jest jakaś piwnica. Tutaj mamy górę, a tu całe wielkie opactwo. Stara studnia. Tak wygląda to. Jakby to była albo studnia, albo jakiś dźwig. Jakby tu był jeszcze mrok i by było ciemno, to naprawdę klimat rodem z horroru. Można tu nagrywać niesamowite sceny. Widzę, że wszystko jest otwarte. To ogólnie wszystko zostawiam na sam koniec, a zaczynam od pomieszczeń gospodarczych. Taka mini opuszczona wioska. Wow. Na Google Map wyglądało mi to na jakiś olbrzymi obiekt. No i tak jak widać, jest to przeolbrzymi obiekt, bardzo stary, z fosą. Nie wiem, co to mogło być, ale spróbujemy się dowiedzieć. Pomieszczenia na świnki albo jakieś zwierzaczki, typowo do produkcji mleka lub mięska. Nie no, wygląda to naprawdę obłędnie, ale jest tu taka odczuwalna jakaś taka złowroga aura, jakby ktoś cię obserwował. Czuć na plecach taką złowrogą aurę i faktycznie już można stwierdzić, że jest to opuszczone bardzo, bardzo wiele lat temu. Sądząc po tej maszynie do pola. Tutaj są powieszone jakby takie sanie. Zobaczcie jeszcze, jaka taczka. Widzieliście kiedykolwiek coś takiego? Bo ja nie, na żadnym opuszczonym gospodarstwie. A tych opuszczonych gospodarstw widziałem już naprawdę kilkaset, tak w swoim życiu. A takiej taczki jeszcze nie, Spotkałem. Pola. No i tak to wygląda tutaj. Czuję się tutaj, jakbym zwiedzał jakąś muzealną wioskę. Ile się tu uchowało wszelakich starych rzeczy. Aż jestem ciekawy, co tam będzie. Wow! E, no to jest coś niesamowitego. Tylko nie wiem, jak ta podłoga wytrzyma tu, bo schody są murowane, lecz podłoga jest już drewniana. Czy tam się opłaca wchodzić? Chyba nie. Nie będę tu wchodził, bo sądząc po tym dachu, naprawdę on wygląda źle, więc idziemy dalej. Ale te schody też zrobili tak, że ja muszę schodzić tak. Pajęczyny. One zawsze dodają niesamowitego klimatu. Kolejne pomieszczenia. Takie już na jakieś maszyny solidne. Oczywiście wszystko już dawno pootwierane przez kogoś. Wow! Tutaj stoi jakaś machina. Wszyscy moi starsi widzowie mogą mi powiedzieć, do czego to służyło. To już nie są moje lata, więc mam prawo nie wiedzieć, co to jest. Butelka jeszcze z epoki. No i teraz, moi kochani, możecie mi napisać w komentarzach na dole, co to są za maszyny, bo jestem bardzo ciekawy. Tu jest taka pierwsza machina. Jest widać już bardzo, bardzo sędziwa. Tam mamy też jakieś kolejne sprzęty. Przecież tu jest istna historia. Mamy tutaj fabryka maszyn rolniczych. Nie wiem, czy dobrze odczytam. Tu jest tabliczka znamionowa. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty. Chyba tak. Ciężkie do odczytania. Już nadszarpnął ząb czasu tą tabliczkę. Tutaj takie napisy na niej, na tej maszynie. R sześćdziesiąt dwa Z. O. Wszystko praktycznie z drewna. Tutaj kolejny jakiś osprzęt. Nie wiem, czy do tej maszyny, czy też nie. To jakby może do konia. Tak zgaduję. I on orał tym pole. Niesamowite relikty tu jeszcze pozostawały i drabiny. Tutaj był silnik najprawdopodobniej tej machiny. A ta druga machina wygląda tak z tyłu. Ogólnie wydaje mi się, że powiedzmy, że to jest opactwo, które zostało opuszczone tuż przed wojną drugą światową albo od razu po drugiej wojnie światowej. Tak mi się wydaje. Idziemy dalej. Tu mamy jeszcze jakieś pomieszczenie. A pod schodami taka komórka do przechowywania jakichś gratów. Co najlepsze, jeszcze przed nami kilka takich pomieszczeń. No i ciekawe, czy w kolejnych pomieszczeniach uchowały się również jakieś machiny. Zaraz zobaczymy. O jacie, stodoła z piwnicą. Czegoś takiego jeszcze nie grali. No dobra, najpierw zejdziemy do piwnicy, zobaczymy. Naprawdę to całe gospodarstwo jest niesamowicie rozbudowane. O, tutaj było podtopione. Może przez tą wodę z fosy. Nic tu ciekawego nie ma.
Ale stała tutaj dość długo woda. Zobaczymy, co się kryje na górze tego miejsca. Również wszystko otworzone, ale tu już machin nie ma. Olbrzymia jest ta, powiedzmy, stodoła. Robi wrażenie. Tu nie przechowywali, moim zdaniem, żadnych sprzętów, ponieważ najprawdopodobniej tutaj po jednej stronie, jak i po drugiej stronie były zwierzęta, które były hodowane i tu była podawana im jakaś pasza czy inne źródło pokarmu. Ten obiekt już się zawala. Widać, że jeszcze rok, dwa i będzie po nim. O, jeszcze te kruki, naprawdę tu jeszcze fruwają kruki, które krakają i robią tu taki klimat, jaki naprawdę od dawien dawna już nie czułem, o, że tak powiem. Co tutaj nam się wali? Jakieś kanapy, machiny, takie drewniane połączone z czymś stalowym. Jakaś obrabiarka, piła, ciężko stwierdzić. Żeby mi się tylko to nie zawaliło na głowę. Klatki. Słyszycie to? Tak, to kruk. Najprawdopodobniej na króliki, no może jeszcze na kury. Ciężko stwierdzić. Ale patrzcie, zobaczcie jeszcze raz na tą bramę. Kto tak buduje? Taką warownię jakby. Otoczoną fosą. Tak mi jeszcze przyszło na myśl, że mógł być tu jeszcze jakiś zakład, może jakiś młyn połączony z takim dużym gospodarstwem. Taki naprawdę pięćdziesiąte, sześćdziesiąte lata. Kolejna jakaś komóreczka. Muszę sobie tutaj pościągać pajęczyny i wszystko takie inne. Kurnik. Tak, to już widzę, że nawet nie będę wchodził. Widzę, że kurnik. Ale teraz to zobaczycie, to jest szok totalny. Jaka machina tutaj stoi. Na moje oko, co to mogło być? Tutaj wyrzucali drewno, a tutaj to drewno było wyrzucane i mielone. Kolejna jakaś starodawna machina, która orała najprawdopodobniej pole. Takim jakby silnikiem, może tam jest silnik, czy... O, tutaj mi chodzi o to. Wszystko tu było zalane. Widać, że pełno błota. Widać, że wszystko było podtopione przez... Niedaleko jest rzeka. Przez rzekę najprawdopodobniej może wylała i... No i podtopiła to wszystko. Już widzę, że pomieszczenia będą straszne, ponieważ są pozabijane dechami. Tutaj jeszcze przejdziemy. Zobaczymy sobie kolejne z pomieszczeń. I widać, że jest takie zaokrąglone już z daleka. I naprawdę wow, robi się tu ciekawie. Też było wszystko podtopione. Pomieszczenie na zwierzęta. Ale jak ciekawie zbudowane. Takie półokrągłe. Wszystkie te łuki z cegieł. A tutaj, no mi się wydaje, że na świnki. Wszystko przegniłe. Tutaj nawet woda została pod tym podtopieniu.
I zobaczcie, jakie okna. Piękne, stare okna. Takich okien już nie robią. I tam tak majaczy. Pytanie, dokąd ta woda sięgała? Tak patrzę po murze i chyba na najprawdopodobniej, nie wiem czy widać, ale dotąd sięgała woda. Więc to wszystko było zatopione. Było pod wodą. Przez tamtego winowajcę, którego słychać. Tak, tam jest rzeka. No dobra. Wchodzimy teraz tu. Była antena, więc może być dość sporo wyposażenia. No ciekawe. Ktoś tu mieszkał. Miał antenę satelitarną. I zobaczymy piwnice, pokoje. Nie no, to jest... Trafiliśmy dzięki Google w prawdziwą perełkę. Od razu powiem, że warto sprawdzać takie dziwne obiekty na mapach. Od prawej strony jedziemy. Piwnicę zostawimy sobie na samym końcu. Wow, a tu jak ciekawy jest, ale dobra. Przejdziemy też tam. Tu może nam się trochę wyjaśni. Wow. Ja tu tylko będę łałować, bo ta jakby szafa jest przepiękna. Dobra, mamy Tchibo Family dwa tysiące dwunasty. Lecz pamiętajmy, że mogło to być kupione kilka lat wstecz, więc przed dwa tysiące dziesiątym rokiem jeszcze ktoś tu najprawdopodobniej egzystował. Czuć wilgoć, tu była wilgoć, tu była rzeka. To było wszystko podtopione. Papierzyska. Mm, to są jakieś takie po prostu papiery. Wyłożona była ta szuflada, ten i jakiś lek. Zaraz sobie zobaczymy datę ważności. trzydziesty pierwszy, dwunasty, dziewięćdziesiąty piąty rok. Więc jest, moi kochani, staro? Jest staro. Ogólnie znajdujemy się w kuchni w tym masywnym, opuszczonym domu. Nie wiem, czy tu mieszkało kilka rodzin, czy tylko jedna. Zaraz się tego dowiemy. Umywalka. Jeszcze piec, taki standardowy, jak z tamtego okresu. Bardzo dużo takich pieców było. Podświetlimy trochę, ale tu mamy kolejny pokój. Uuu, jakiś boiler. Zobaczcie, jak były robione te pomieszczenia. O, tu już mamy wyjście. Rzeczy. Szkoda, że tu się wilgoć dostała. Też wszystko pozabijane. Ktoś próbował to zabezpieczyć przed nieproszonymi gośćmi. No ale tak jak to bywa, się nie udało. Butelki, dobra, ja się tu nie dostanę. Pełno butelek. Tak jak i tu, po alkoholu. Co najlepsze. Tu mamy jeszcze jakieś drzwi, które prowadzą do kolejnego pomieszczenia. Zaraz sobie zobaczymy. Ale coś tam kwicze. Wow.
Pytanie, co to w ogóle jest za pomieszczenie? Damy więcej światła. Zobaczcie. Mi na pierwszy wizus wygląda to, wygląda mi to na starodawny młyn. Tutaj może wytwarzali mąkę. Zobaczymy na przedmioty, gdzie nas trop zaprowadzi. Tu taki wiklinowy kosz, w którym nic nie ma. Wszystko zabite. Tutaj cała maszyneria również. Nawet umywalka leży. O, a tutaj tak to wygląda. Takie wielkie koła i najprawdopodobniej te koła były napędzane przez wodę. I po to była tam ta cała fosa. Tam tutaj mniej więcej, nie wiem, czy mi się tam uda przejść na tą drugą stronę, bo to jest wszystko pozastawiane. O, bo tutaj jest taki o, świetlik i tam się da dalej przejść. Napędzane było to wszystko wodą z rzeki najprawdopodobniej. Tak mi się wydaje. O, tutaj kolejne takie wielkie koło. Zobaczymy, co tutaj jest. Kolejne pomieszczenia. Tutaj była poprowadzona jakaś rura. Tak to wygląda. O. No, piętro budynku nie zachęca do wejścia. Waga z epoki. Jakieś zardzewiałe coś. No dobrze, ja tu spróbuję wejść. Ja tam widzę rower. Butelka. Ona jest jeszcze pełna, ta butelka. Tylko woda ją wykończyła. Powiem wam, że jeśli coś zaleje woda, to mi się wydaje, że już jest nie do odratowania. Zobaczymy, w jakim to jest stanie. Tu jest rower rzucony, cały zardzewiały. Wow, tak. Byłem już raz w takim miejscu i był to młyn. Też piękny, klimatyczny młyn. Może jak mi się uda, to tutaj wam dam linka do tego filmu, gdzie zwiedzałem naprawdę przepiękny młyn. Czegoś takiego jeszcze nie widzieliście. Warto sprawdzić. No i tak, tu muszę uważać na każdy krok, bo wszystko jest przegniłe. To już najlepsze lata ma już za sobą. Skrzynia. Nic ciekawego tu nie ma. Tu zabite. Tu maszyneria. Moim zdaniem młynu. No i pytanie, czy ja mam tutaj wejść? Tam jest dziura. Tam jest dalsza góra tego miejsca. Będzie ciężko. Będzie ciężko. Tu już jest wszystko na tyle przegniłe, że może mnie to nie utrzymać.
I każdy krok tutaj jest na wagę złota. Buteleczka. Tam też jakiś kącik. Podłoga już jest pod takim nachyleniem. O, tak, tak wam pokażę, bo kamera tego nie oddaje. Nie jest za dobrze, nawet, nawet po tym sądząc. Nie będę tu ryzykował, idziemy do kolejnych pomieszczeń. A tu się ten rower tak prezentuje. Bardzo, bardzo strome wejścia. Ci ludzie musieli bardzo uważać, jak stąpają. Dobrze, przechodzimy sobie do obiektu vis-a-vis z tym, który... O, i te dźwięki za mną. Nie lubię ich. Który przed chwilą zwiedzaliśmy. Uuu. O, kotek tutaj sobie poległ. Najprawdopodobniej. Samo futerko zostało. Co tu jest niesamowite, to firanki. Firanki tutaj przetrwały, jakby były nowe. Totalnie. Kanapy. Woda też tu była. Wow, jaki stolik. Gazety z epoki. Nie w polskim języku. Najprawdopodobniej mieszkali tu ludzie, którzy... Wydaje mi się, że to jest niemiecki, ale na sto procent nie jestem pewien. Może, możecie mi napisać w komentarzu, co wy o tym uważacie. Ale daty tu żadnej nie widzę. O, jest Berlin. Nie wiem, czy widać Berlin czternasty, a to już nie odczytam. Więc ten dom był świadkiem całej drugiej wojny światowej. Jak i nie pierwszej. Bardzo, bardzo możliwe. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, myślałem, że to są każde jedno oddzielne mieszkanie, lecz wydaje mi się, że parter zamieszkiwała jedna rodzina. Schody nie zachęcają do wejścia, a tu kolejne jakieś pomieszczenia. I piękny niebieski piec. Śliczny jest. Widać, że butelki, to wszystko, to, to aż czuć tą całą historię tutaj. Ten klimat jest niesamowicie, naprawdę. Jest strasznie, ale ciekawość, o, zaraz sobie zejdziemy do tej piwnicy, moja jest zbyt duża, żeby takie miejsce zbagatelizować. Wejście na górę, czyli tamte schody prowadziły do tego samego miejsca co te, czyli na górę. Tutaj wejdziemy, co tu jest? Butelki. Może tak przejdziemy na szybko. Jakieś szpargałki. Może coś wam się ciekawego w oczy rzuci. Moi kochani, tamte schody nie zachęcały do wejścia, więc wejdę tymi drugimi. Tutaj jest moim zdaniem, no chyba, chyba lepiej. No zobaczcie. Chyba tak. Ale słuchajcie.
Pajęczynka mi zwisała z głowy, ale już jej nie ma. I teraz sobie wyobraźcie, że ktoś tak wchodzi po schodach w waszym domu późno w nocy. Można zawału dostać. Kolejne pomieszczenia. Oczywiście muszę uważać, ale tu nie jest przegniłe to wszystko. Tutaj chyba do wieszania jakichś ziół, kartony, ale będę uważał na każdy krok, bo nie chcę, żeby to był mój ostatni krok. Uuu, nie zachęca to do wejścia. O, to chyba homonto dla konia. Kilka nawet. Ile tu jest pomieszczeń? Węgiel. Też tak myślę, czy tu nie było jakiegoś klasztoru, czy czegoś podobnego. Wszystko dla koni najprawdopodobniej. Podświetlę trochę bardziej. Opony do rowerów. Tu mamy taki olbrzymi komin. Taki wyciąg jakby. To jest ślepy zaułek. Dlatego nie chciałem właśnie wchodzić po tych schodach, bo tak jak tam widać, dziury są tam niesamowite. Zwiedzam ten obiekt już przed jego końcem. Telewizor, piecyk i są daty ważności jakieś. Niemieckie. Ta herbatka tutaj, data ważności jej dziesiąty dziewięćdziesiąty dziewiąty, więc ponad dwadzieścia pięć lat. dwadzieścia sześć w tym roku. Muszę tu uważać na każdy krok. I znowu nie chcę mieć czapki pełnej pajęczyn. U, tu już się wszystko trzęsie. Wycofuję się. Panasonic trzydzieści dwa cale, ale tu go już nie ma. Mrygała mi przez chwilę lampka. Może to jakieś siły nieczyste były. Kto wie. No i miałem dokończyć, że tak jak się spodziewałem, obiekt jest gigantyczny. O rany. Tutaj co tu się wydarzyło? E no, jest tu strasznie. Jest tu przerażająco. Jak to widać, ile tu było tapet. Jedna, druga. No dobra, wchodzimy, zobaczymy, co nas tutaj czeka. Miejmy nadzieję, że nic się pode mną nie zarwie. O, a tutaj gazetka, przyjaciółka. Czy jest jakakolwiek data? Nie ma. Wszystkie rzeczy tu pozostałe. Szafa. Ona chyba najbardziej mnie straszy. Kolejne szafy. To wszystko tutaj niestety do wejścia nie zachęca. Ale zobaczcie, jakie szafy, jaki kolor. Na przykład mi taki kolor się naprawdę, trochę mniejsze światło, bardzo podoba. Super. No i też na rzeczy. Wszystko powyrzucane. Torba podróżna. Lecz nic w niej nie ma. I jest jeszcze jedno piętro, co jestem w szoku po prostu. Dobra. Co do obiektu, nie zachęca mnie w ogóle, żebym tutaj samemu eksplorować. Jest tu niesamowicie mroczno i strasznie. O, jest składzik prepersowy. Weki, przetwory, jak zwał, tak zwał. Czereśnie czy agrest. Tury.
To jest niesamowite. To są przetwory z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty rok. Jakaś taka konsystencja wytworzyła, ale nie wygląda to tak bardzo źle. A jest tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty. To jest totalny relikt przeszłości. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy rok. Przetwory. Co to są gruszki? Nie mam pojęcia, ale coś to jest. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy znowu. Tutaj są sześćdziesiąte siódme. Prawdziwy wehikuł czasu. Jeszcze taka tapeta tu odchodzi z tamtych lat. Takiego czegoś się już nie robi. To już ten czas tych wszystkich przedmiotów i rzeczy już dawno minął. Zobaczymy, co to jest. Nic tu nie ma. To są jakieś przetwory. Te już opisane nie są. Zobaczymy sobie jeszcze, co jest w tych szafach. Choć obiekt jest przerażający, straszny i mówi mi uciekaj stąd. Ja chcę to zobaczyć. To jest niesamowicie ciekawe. I jakie tu przedmioty pozostały. To są lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. Prawdziwa historia. Pełno dokumentów. Może uda mi się jakiś znaleźć. Wódka czysta. Cena pięćdziesiąt pięć złotych, ale jaki to rocznik, nie mam pojęcia. Coś tutaj po niemiecku. Widać, że ktoś tu z Niemiec mieszkał. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy rok. Niesamowite. To już chyba trochę od tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy. No to krzesełko też wygląda, a może tak, jak z jakiegoś starego pałacu. Na co ta szafka była, to, to mnie ciekawi. Wygląda jakby na broń. Nie? Czy nie? No ciekawe. Google naprawdę mnie zaskoczyło pod względem tej eksploracji. Jest mroczna, ciekawa i zobaczymy, co jeszcze przed nami. O, tutaj taki pokoik i trochę to wygląda tak, jakby zaraz miał ktoś tutaj wrócić. Widzę, że już mi pada lampa. Będę musiał sobie zmienić baterię do niej. O, i właśnie mi padła. I od razu lepiej. Została mi ostatnia bateria do tej lampy, a przede mną jeszcze przynajmniej jeden albo dwa obiekty. Mam nadzieję, że wytrzyma. Dobra, wchodzimy na strych. Przetwory również, tylko puste. Niemiecka kawa. Co najlepsze, nie jesteśmy w Niemczech, tylko w Polsce. A teraz wchodzimy na strych. A strychy zazwyczaj są najciekawsze pod względem wyposażenia. Czy będzie ciekawie? Staro jest na pewno. O, tutaj widać, że jest gdzieś gniazdo. Ale czy się opłaca tu wchodzić?
Nie za bardzo, mi się wydaje. Jakieś łóżko, nie łóżko. Gdzieś mają swój pszczoły czy osy, swój respawn. Patrzcie, jak tu można się złapać. Tutaj jeden fałszywy krok i lecisz w dół. Przed nami jeszcze piwnica. Wejdziemy sobie na szybko, zobaczymy. Tutaj było najgorzej, bo to było wszystko pod wodą. Więc ja nie wiem, czy tutaj to cokolwiek zostało. Tak jak myślałem. Nic. Ja muszę wyjść na świeże powietrze, bo było tam bardzo wilgotno i nieprzyjemnie. Piękne stare opactwo. Równie brama się prezentuje niesamowicie. A zobaczcie, co mi się udało znaleźć. Kilkaset metrów po prostu dalej. Zauważyłem coś takiego zasypanego, jakby jakiś bunkier. Ja tam zaraz wejdę, mam latareczkę, sprawdzimy, co tam jest. Wchodzimy. Wejście nie zachęca. Jest bardzo wilgotne podłoże. Widać, że takie drzwi masywne, jakby od bunkra. Zobaczymy, dokąd ten tunel prowadzi. Wow. Takie coś po środku pola, aż się boję. Tu jest to wejście, a tam dalej są jakieś ślady stóp. Co tam będzie dalej, to ja nie mam pojęcia. Ale zaraz zobaczymy. Ojejku, jak tu jest wilgotno. Buty będę musiał myć przez tydzień. Zbliżamy się do jakiegoś zakrętu. Moim zdaniem jakby jakieś ukryte tunele prowadzące gdzie? Zaraz się dowiemy. Boję się, że się tu zgubię. Jakie wielkie, gigantyczne tunele tu są. Jest tu fajnie, przyjemnie, chłodno, ale bardzo niepokojąco. I słyszę dziwne dźwięki. Co mi się nie podoba, to pełno śladów zwierzyny. To jest jakieś nieporozumienie. Żebym tylko trafił z powrotem. Coś tutaj coś kopało. Nie wiem, co jest dalej, ale mam coraz większe obawy, że wszedłem tam, gdzie nie powinienem. Nie znam historii tego miejsca. Widać, że było tu światło. Kolejne tunele. Co tu w ogóle jest? Zobaczymy, gdzie dojdę. Moi kochani, zbliżam się do jakichś drzwi. Nie wiem, co to są za drzwi i co może być za nimi. Zaraz to sprawdzimy. Ale tak wielkie tunele po środku pól są dość niepokojące. Dobra. Koniec drogi. Tutaj tego nie otworzę. Zobaczcie, jaki właz. A tutaj stara instalacja elektryczna. Dajcie mi znać w komentarzach, do czego mógł prowadzić taki tunel, bo naprawdę jest on przeolbrzymi. Moim zdaniem tunel ucieczkowy.